Witajcie, moi drodzy, na Waszym horoskopie. Doczekały się w końcu skorpiony na horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Udało mi się dzisiaj w świetle dziennym nagrać. Piękne słoneczko jest, nie trzeba lampy włączać. No to zaczynamy. Pierwsza część to jest taki ogólny rozkład, ale nie widzę jednych kart, chyba ich nie wyciągnęłam. Dobra, to będziemy wyciągać. A potem zobaczymy sobie filar życia, praca, finanse i miłość. Dobra, jest. Jest talia, od której zawsze zaczynam horoskopy robić. Jak ten rok dla Skorpiona będzie wyglądał? Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nowy sposób myślenia. I być może już na wiosnę to będzie, według mnie. Bo ta dwadzieścia jeden to mi się bardzo kojarzy, że styczeń i luty może być takim czyszczeniem, a dwa plus jeden to jest trzy i od razu mi się skojarzyło, że marzec. Marzec może być takim miesiącem, gdzie zaczniecie inaczej myśleć. Nowy sposób myślenia, nowe, nowe pomysły mogą przychodzić, takie inspirujące, tak? Albo będziecie zmieniali plany na coś lepszego, tak? Bo stwierdzicie, że coś już nie funkcjonuje w waszym życiu. Czyli taka świeża energia będzie wpływała do waszego życia. To jest jakby pierwsze. Dru- druga, zobaczymy. Jest karta sukcesu, moi drodzy, i jest karta regeneracji. Ok. Bądź pozytywny pod spodem, bo mam wrażenie, że niektóre skorpiony to mogą momentami mieć y, spadki y, w, w, w nastroju i momentami możecie mieć jakieś negatywne myśli, czasami może jakieś lęki, obawy, bądź pozytywny. Nawet jeżeli coś nie do końca się realizuje, to się to zrealizuje potem. Macie kartę sukcesu i ten sukces może mówić o tym, że faktycznie coś nowego będziecie wprowadzali do swojego życia i być może dla niektórych to już będzie wiosna, jeszcze czas za chwilę zobaczymy. Może być to wiosna, może być troszeczkę dalej, chociaż nie czuję, żeby to dopiero było gdzieś tam w okolicach waszych urodzin, a wcześniej. Bardziej to czuję właśnie na pierwszą połóweczkę roku. Więc to, co nowego będziecie wprowadzali, to przyniesie Wam sukces. To nie musi być typowo sukces zawodowy, chociaż możecie też coś nowego, czy zakładać swoje działalności, to przyniesie Wam sukces. Jak w jakiś nowy sposób do czegoś podejdziecie, to przyniesie Wam to na przykład rozwiązanie jakiegoś problemu. Tutaj o, oprócz tego sukcesu, to ta karta w, może też mówić y, na zasadzie sukces, bo pokonujesz przeciwności, bo przychodzi nowe spojrzenie na daną sprawę. Czyli jakiekolwiek macie teraz przeciwności, wyzwania lub one się pojawią, to Wy bez problemu je przejdziecie. Znajdziecie klucz, bo zobaczcie, tu jest klucz. Znajdziecie klucz do rozwiązania jakichś waszych spraw tutaj i macie czas na, też na regenerację. Jeżeli teraz coś stoi w miejscu, jeżeli coś się nie rusza do przodu, to jest czas u Was na regenerację, na zebranie sił i potem ruszanie jakby do przodu. Aczkolwiek ta regeneracja to może być powrót do zdrowia, jeżeli macie problemy zdrowotne. Może być Ta regeneracja w ciągu roku, że wystąpią takie momenty zastoju po to, żebyś Ty naładował bateryjki, Skorpionie, ale również regeneracja może mówić o wypadzie do spa, do sanatorium, albo o wyjeździe na przykład na jakieś, nie wiem, wakacje nad morze, w góry, tam gdzie będziesz mogła, mógł się, Skorpionie, zregenerować. Energetyka dla Ciebie. Energetyka na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Skorpiona. Cesarzowa, fajna energia i znowu trójeczka, tak? Zaraz do tego wrócę. Jaka będzie Twoja energia, Skorpionie? Szóstka buław. Energia sukcesu, energia zwycięzcy i z tym sukcesem. I zacznę od tego. Twoja energia będzie pozytywna. Nie jesteśmy cały czas w tej samej energii. Momentami możesz w te negatywy wpadać, ale w którymś momencie wejdziesz w taki duży pozytyw tej karty i ta energia mówi, że wejdziesz w energię sukcesu. Poczujesz sukces, nawet jeżeli on jeszcze nie będzie, to poczujesz sukces. Być może coś będziesz świętowała, świętował, Skorpionie. Jakiś triumf może tutaj przyjść, chociaż to jest bardziej Twoja energia. Ale wiadomo, że jeżeli Ty jesteś w energii triumfu, sukcesu, energii zasługiwania, to tworzysz też to w swoim życiu. Również możesz, możecie ciągnąć mocno do podróży i możesz wyjeżdżać gdzieś. Więcej niż raz, bym powiedziała nawet, tak? Ale najbardziej czuję to energię sukcesu, triumfu, wystąpień publicznych dla niektórych, energię zasługiwania, jakby będziecie pozytywni e, większość roku i możecie przyciągać fajnych ludzi do siebie. Energetyka to jest cesarzowej. I to może być, mm, odnosić się do to pracy, że wy, właśnie może być w pracy takie nowe spojrzenie, jakaś twórczość to może być. Dla niektórych to jest zakładanie działalności. I ogólnie może przyjść obfitość, ale z drugiej strony to może być symbol kobiety i dla kobiet to jest po prostu wasza energia, że wy będziecie w energii żeńskiej i będziecie twórcze, będziecie takimi yy, matkami, ale nie tylko do swoich dzieci, bo dla niektórych to może być ciąża jak najbardziej, ale tutaj może być opiekowanie się na przykład swoją działalnością, jak swoim dzieckiem. Jest ta twórczość, czyli coś możecie tworzyć, nawet napisać książkę możecie, tak? Jest pewność siebie i ogólnie będziecie wykazywać taką troskę do otoczenia. Dla mężczyzn to kobieta z takimi cechami może być przy Was. Również dla wszystkich może być przekaz, że jakaś kobieta może właśnie Wam pokazać tą nową drogę, może Was zainspirować, coś może tutaj podpowiedzieć. Jaki ten rok jeszcze będzie dla Was, Skorpiony? Skorpiony, jaki ten rok będzie dla Was? Rycerz kielichów i co będzie w tle? Co będzie się działo w tle? Co będzie się działo w tle, co przynajmniej część roku nie będziecie widzieli. Król buław. Ciekawe, że dwie męskie energie.
I teraz tak, rycerz kielichów. Ja bym odniosła do tego, że mogą przychodzić albo jakieś wiadomości i one raczej będą dobre. Może być też energia zakochania jak najbardziej, czyli gdzieś tu jakieś zakochanie może być. I do miłości jeszcze odniesiemy się potem. A ja tutaj bardzo czuję to, że Wy będziecie pracować z jakimiś emocjami, które wracają z przeszłości i będziecie je transformować, czyli gdzieś tutaj emocje mogą być transformowane. Ale wiadomości dobre jak najbardziej też mogą spływać i tak jak powiedziałam, dla niektórych to jest bycie w energii zakochania i to nie musi być takie zakochanie nawet w partnerstwie, ale ogólnie zakochanie do życia może być. Hmm? Czyli bardziej w swoim sercu możecie być. Król buław, to co się będzie działo w tle, no dla kobiet to jakiś mężczyzna może się tutaj szykować. Jeżeli jesteście same, skorpiony, kobiety, to tutaj być może właśnie jakiś mężczyzna w tle się dla Was tutaj szykuje. Z innej perspektywy patrząc, to yy, możecie ogólnie dostać jakieś wsparcie od mężczyzny i tutaj wszyscy. Yy, w tle mogą dogrywać się jakieś sprawy dotyczące pracy, bo ta król buław jest też często związany z pracą, z szefem, być może trzeba będzie się zastanawiać, czy nie dać jakiegoś awansu, podwyżki. Yy, ale gdzieś te związki mi się tutaj przebijają. Dla mężczyzn, że tutaj w tle mogą się dogrywać jakieś rzeczy właśnie dotyczące miłości, związków. Dla mężczyzn to tutaj jest przekaz, że być może będziecie coś uzdrawiać w sobie, co blokuje was do tego, żebyście weszli, stanęli przy swojej męskości. Wzięli pełną odpowiedzialność za swoje emocje, czyny i myśli. Działanie tutaj też. To jakby będzie się działo w tle. Działanie tutaj też może yy, pewne jakby dogrywać się w tle. Inspirujące myśli, kreatywność, takie coś do mnie też przyszło. Co będzie waszym wyzwaniem? Dziewiątka pentakli, prawdopodobnie finanse. Mogą dodatkowo być sprawy pracy, być może wasze podejście do finansów, być może nie umiecie przejść progu jakiegoś finansowego. Być może mm, potrzebujecie popracować sobie z energią pieniądza, hmm, bo też tak może być. Macie jakieś problemy finansowe, to dalej to, czy przynajmniej część roku będzie dla waszym wyzwaniem, żebyście właśnie w to weszli, tak? Ja jeżeli chcecie pracować z energią pieniądza, to teraz do czwartego, czekajcie, jaki mam miesiąc, do lutego, do czwartego lutego e, moje kursy, a mam dwa kursy dotyczące pracy z energią pieniądza, są w obniżonej e, cenie, więc zapraszam jakby. E, potem też zapraszam, tak? Bo jak nie wiecie, jak pracować z energią pieniądza, a wiecie, że potrzebujecie, to, to warto pogłębić wiedzę. I co macie w pozytywie jakby, skorpiony? Królowa mieczy. Królowa mieczy. I teraz tak, w pozytywie. Mm, Ja bym powiedziała, że to jest takie śmiałe patrzenie w przyszłość. To jest pierwsze, co mi się rzuca. Ona patrzy w tamtą stronę, w przyszłość. To jest zostawienie czegoś z przeszłości za sobą, jakiegoś starego sposobu, jakichś nawyków. Dodatkowo Królowa Mieczy, ona też podąża za swoimi marzeniami i nie przejmuje się, że jakieś blokady, jakieś przeszkody ma i ona często je uzyskuje, więc może być też tak, że ta Królowa Mieczy to symbolizuje. Może być też jakaś kobieta dla Was wsparciem, doradcą, kierunkowskazem. To może być jakaś przyjaciółka, tak? Albo ta Królowa Mieczy mówi ogólnie o pracy ze słowem. Jeżeli Wy pracujecie słowem, e, jeżeli Wy pracujecie słowem, to tutaj może być właśnie ten sukces. Jeżeli e, na przykład macie, jesteście na przykład terapeutami, jakimiś coachami, motywatorami, czy tworzycie jakieś kursy, na przykład warsztaty, piszecie książkę, bo to też jest słowo, tak? Chociaż tu bardziej mówione. To tutaj może faktycznie przyjść sukces. A jeżeli zastanawiacie się, czy zacząć pracować słowem, no to jak najbardziej macie tutaj potwierdzenie. No dobra. Albo macie kanał na YouTubie, piszecie bloga. To też jest praca słowem. To z tego może przyjść sukces. Kochani, mm, dobry, ważny, istotny czas. Nie po części też to czytanie dotyczy, bo ja nie, ja nie jestem skorpionem, ale mam ascendent w skorpionie i często te skorpionowe czytania też mnie dotyczą. I niby macie ten czas panny, to jest troszeczkę dalej niż wasz, yy, wasze urodzinki, więc może być dwudziesty czwarty zero ósmy, dwudziesty drugi zero dziewiąty, ale może być nawet sześć tygodni od teraz albo czerwiec. Hmm? Bo ja czuję, że tu coś się wydarzy, bo jakby nie ma tak podzielonego czytania, że bo, bo gdyby dopiero było w przyszłej połówce roku, to tutaj by były różne te przekazy, żeby były i pozytywne, i negatywne, tak? Więc według mnie coś pozytywnego już tutaj będzie się rozpoczynało. Być może już nawet wiecie, o co chodzi. W pierwszej połówce roku. Potem może być faktycznie ten czerwiec dla Was ważny, a potem jakby ten czas jakby końcówki wakacji jak najbardziej też może być. Pamiętajcie, że to czasami co dwa miesiące coś się ważnego dzieje. Ja wyciągam tylko jedną kartę na, na, na tą datę, na którą macie gdzieś tam zwrócić uwagę bardziej.
Przeszłość. No właśnie, dlatego to mi się ona skojarzyła, że ona patrzy już w przyszłość. Ta królowa mieczy. To był pierwszy mój intuicyjny przekaz. Ona patrzy w przyszłość i to macie w pozytywie. Czyli uda Wam się wyjść z jakiejś klatki dotyczącej przeszłości. Może to dotyczyć finansów i pracy, może samych finansów, albo czegoś innego tak naprawdę. Bo ta karta dziewiątki pentakli może to dotyczyć Twojego rozwoju. Ale na pewno ta karta mówi o tym, że obecna sytuacja lub jakaś sytuacja w przyszłości, to co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, będzie związana w Twojej przeszłości i ma źródło w Twojej przeszłości i to trzeba pouzdrawiać, zobaczyć, jakie myśli, jakie programy to, to robią. Być może już teraz jesteś w takiej sytuacji i masz się z tego jakby wyrwać. Patrzymy sobie dalej, jak ten rok dla Skorpiona jeszcze będzie wyglądał, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wiecie co, no będzie chwiejnie momentami, dlatego i macie szczęście i powodzenie, bo też czarny kot i to może być kilka takich momentów szczęścia i powodzenia i to może być takie większe nawet, ale przez waszą, e, przez waszą e, chwiejność, może być chwiejność w emocjach, ale może być chwiejność na zasadzie decyzji, bo nawet macie decyzję tutaj, ale może być na tej zasadzie, że wy jesteście pozytywnie, pozytywnie nakręceni, a potem macie te spadki takie i musi przyjść ta regeneracja, żebyście wy nabrali sili, siły, być może coś was będzie męczyło i dopiero wtedy możecie gdzieś w ten pozytyw iść. I to może być tak kilka razy w ciągu roku. I tak jak powiedziałam, może to dotyczyć decyzji, ale nie musi, bo te karty mogą być rozłączne i według mnie tu faktycznie wy będziecie musieli w pewnym momencie podjąć jakieś decyzje. Hmm? I co dalej? Dla Skorpiona i za chwileczkę wyciągamy praca, finanse i miłość. Co dalej? Będziesz coś tutaj świadomie kreować właśnie w spokoju, czyli ty wejdziesz w spokój wewnętrzny, być może poprzez jakieś medytacje. Zobacz, i będziesz wypuszczał blokady do tego, żeby poczuć się super, bo tu jest, ta karta o tym mówi. Ja czuję się ze sobą super, ja czuję się ze swoim życiem super, yy, czuję radość, szczęście, ale najpierw wypuszczam jakieś blokady ku temu. I to może być kilka tych momentów, tak jak powiedziałam, czyli możecie mieć tak w nastroju sinusoidalnie. Hmm? I tutaj z tego spokoju, z tej radości, z tej szczęścia wy coś będziecie świadomie kreować i według mnie się uda, bo tu jest to powodzenie, tak? I być może dotyczy to tych finansów, tak? Być może dotyczy nowej pracy, ale to za chwileczkę zobaczymy. Albo czegoś całkowicie jakby innego. Dobra, tu mi się jedna karta. Praca. Praca dla Skorpiona.
No i tu macie, no właśnie, już są blokady, są jakieś przeciwności, ale potem albo przychodzi z mężczyzna i coś tu się wyjaśnia, rozjaśnia, ale wy cały czas kierujecie swoją uwagę na jakiś niedostatek i to będzie bardzo mocno związane z finansami, więc polecam popracować z energią pieniądza, bo zobaczcie, tu macie blokadę i te blokady mogą być właśnie na finanse. Jeżeli wy macie blokadę na finanse, to z automatu jest blokada w pracy, tak? Na awans, na zmianę stanowiska, mogą być jakieś też kłótnie i spory. Hmm? Zobaczymy jeszcze te finanse, bo na sto procent nie mogę powiedzieć, że a, finanse też nie. Hmm? Tutaj może być, jest ogólnie blokada na pracę. Może być na te finanse dodatkowo, tak? Bo to z tego może wynikać. Są jakieś przeciwności w pracy, ale zobaczcie, u Was tu jakby idzie stabilizacja. Te karty mogą ogólnie dotyczyć stabilizacji powodzenia w pracy, albo mogą dotyczyć jakiejś współpracy z mężczyzną, albo mężczyzna coś Wam tutaj zaproponuje. Tylko Wy cały czas wspominacie coś z przeszłości, co Wam tam nie wyszło, no to jest właśnie ta sytuacja z przeszłości i cały czas siedzicie w głowie, macie krytyka, sabotażystę i jesteście w energii braku, skupiacie swoją uwagę na tym, co nie wychodzi, być może na tych pieniądzach, tak, że tych pieniędzy nie ma i dopóki tego nie zmienicie, to będzie ciężko tutaj o poprawę, pomimo tego, że ja widzę, że coś lepiej tu idzie. Ale jest ta energia braku z każdej strony i to możecie wy zmienić. Nikt inny, tylko wy. Finanse, jak właśnie u, u Skorpiona będą finanse? Czy to się łączy z finansami, czy nie? Jest spokój, ale spokój w finansach nie zawsze jest dobry. Tutaj dostajecie jakieś wiadomości dotyczące finansów i nie chce mi się pokazać te finanse, kochani. Jakby po... No nie, nie będzie źle, bo ja tutaj biedy nie widzę, tak? Aczkolwiek, jeżeli na przykład Ty nie umiesz przejść progu w głowie dotyczących swoich finansów, to one mogą się stabilnie pokazywać, ale to się będzie na przykład przekładało na pracę, że nie możesz dostać podwyżki, awansu i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, spokój. Spokój w finansach dla mnie nie jest dobry, bo zazwyczaj, e, okej, jeżeli mm, masz dobrze, masz obficie, to spokój jest okej. Ale jeżeli masz problemy finansowe, no to raczej tutaj ta karta mówi o przestojach. Również jeżeli chcesz więcej zarabiać, no to spokój mówi, no nie, nie ma zmian, tak? Zostaje tak jak jest, więc ta pierwsza karta mówi, na razie zostaje tak jak jest. To jest pierwsza karta. Aczkolwiek tutaj będą przychodziły jakieś wiadomości, być może z jakichś urzędów albo z, czego, z czegoś, z innych instytucji, lub ogólnie będziecie dostawać wiadomości finansowe lub coś się będzie ruszało do przodu w finansach, bo ja tutaj widzę ruch.
Jesteście skupieni na pracy w finansach. To jest też karta kursu w szkole. Być może będziecie pogłębiać swoją wiedzę i dzięki temu wasze zarobki będą większe. I to nie muszą być tylko kursy dotyczące energii, pracy z energią pieniądza, ale być może stwierdzicie w pewnym momencie, że podwyższycie swoje kwalifikacje i dzięki temu będą większe pieniądze. I faktycznie tak może z czasem przyjść, ale być może nie będzie tego w obecnej pracy, tylko trzeba będzie zmienić. Bo tutaj mamy maga. Mag, o czym on mówi? Albo z jednej strony właśnie o tym... Mm, e, z jednej strony o tej energii ucznia, że będziecie pogłębiać swoją wiedzę. Z drugiej strony ta karta mówi o tym, że jesteście faktycznie w stanie wymanifestować sobie coś w swoich finansach, co chcecie. Tylko trzeba zmienić ten sposób myślenia i zobaczcie, tu jest nowy i być może to jest nowa praca, dodatkowy dochód, albo po, po prostu przychodzi iskra taka wewnętrzna, która skłania Was do działania, bo tutaj potrzebne jest działanie, potrzebny jest ruch, ale być może coś trzeba będzie zakończyć, coś trzeba będzie pożegnać, bo z dziesiątka mieczy, po niej jest dobra karta, więc ta dziesiątka mieczy też może mówić o tym, że część roku będzie troszeczkę trudniejsza w finansach, a potem to nagle się zakończy, bo tu są dobre finanse, to jest wzrost finansowy, to jest rozjaśnienie Twojej sytuacji, jeżeli chodzi o finanse. Ale połączyłabym to mocno i tak z tą pracą, z energią braku. Hmm? Miłość dla wolnego skorpiona. Dla wolnego skorpiona. Miłość na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wyczekiwanie, co dalej. Być może będziesz z kimś e, rozmawiać. I tu jest ten mężczyzna właśnie dla wolnej, dla wolnego skorpiona. Ale to dla kobiety jest mężczyzna. Ewentualnie, że jakiś mężczyzna woli mężczyznę, no to wtedy macie tutaj mężczyznę. Hmm? Dla mężczyzn może być informacja, że poznacie jakąś kobietę i na przykład zdalnie będziecie z nią rozmawiać. Z kimś możecie tutaj korespondować. Hmm? I pierwsza karta ogólnie mówi, że część roku będzie niezadowolenie i takie wyczekiwanie, co dalej, skupianie się na tym, co na przykład co nie wyszło i macie szansę faktycznie kogoś poznać. Może się ktoś koło Was kręcić, zwłaszcza dla kobiet, ale tu będzie odchodzenie od tego. Jest ten spokój, jest karta umiarkowanie, to tak jakby nic się za bardzo nie działo w tej relacji i ktoś tu może chcieć po prostu odejść. Być może będą tylko jakieś rozmowy i to się po prostu zakończy i nawet nie rozwinie w żadnym kierunku. Więc ja tu na miłość szału nie widzę. Ja bym powiedziała, że u Was to jest czas właśnie na wprowadzanie nowych rzeczy, na poprawę w kwestii pracy i finansów, a gdzieś tą miłość zostawić jeszcze z boku, bo tak nie czuję, że to ten rok u Was jest na miłość, ale zobaczymy dla osób, które są w związku. Miłość dla Skorpiona, który jest w związku. Paź buław. Oczyszcza, związek będzie się oczyszczał, być może zdecydujecie nawet o jakimś kroku do przodu.
Okej, już Wam mówię. No dobra. Hmm. Bo to jest tak, paź buław, to jest coś nowego w miłości. I dla skorpionów, które są w związkach, może być dodatkowa osoba, którą poznacie, albo coś nowego w tej obecnej relacji. Na pewno coś się będzie w miłości u Was oczyszczało i przyjdzie coś dobrego. I faktycznie niektórzy mogą poznać kogoś innego, bo przy tym zwłaszcza jest rycerz buław. To mężczyzna może chcieć poznawać inną kobietę, a kobieta może innego mężczyznę poznać, ale dla osób, które wiedzą, że nie zdradzają, wiedzą, że nie poznają, to po prostu są dobre karty, bo one mówią o namiętności, być może o zrobieniu właśnie kroków w przód, czyli na przykład o wspólnym zamieszkaniu, bo to karta czwórki buław często mówi o wspólnym zamieszkaniu, albo po prostu będziecie fajnie ze sobą spędzać czas, jak już na przykład mieszkacie ze sobą. Możecie wychodzić na randki, możecie się wspierać nawzajem, albo kobieta może dostać od mężczyzny wsparcie. Jest to karta stabilizacji, tak? Aczkolwiek momentami, bo potem jest po tym rycerzu jest karta nudy i taka nuda może w momencie, w pewnym momencie zagościć i kobieta może troszeczkę momentami oddalać się od relacji. Być momentami też chłodna, niedostępna. Pomimo to, że środek jest fajny, to nie do końca przez cały rok będzie super. No fajny, jeżeli nie ma zdrady, tak? I y, jeżeli miałaby być zdrada, to z Twojej strony, nie ze strony partnera. Bo to nie jest, y, bo to nie jest y, rozkład na relację, a to jest rozkład na miłość dla Ciebie. Stąd jeżeli ktoś by miał iść sobie gdzieś poszukać innej relacji albo poznać kogoś, to raczej to dotyczy Ciebie, a nie na przykład Twojego partnera czy partnerki. I jeszcze zobaczymy radę przesłanie dla Was, Skorpiony. Stwórz plan i skup się na swoim planie. Być może właśnie to dotyczy pracy i finansów, bo tak najbardziej to mi się tutaj mm, pojawia, albo właśnie o wprowadzeniu tego czegoś nowego, jakiejś swojej intencji. Więc najpierw stwórz plan, nie do końca dotyczący drogi, bo droga sama ma się gdzieś tutaj objawić. Bardziej dotyczy, żebyś określił, Skorpionie, szczegóły swojego celu. Na przykład, jeżeli chcesz nową pracę, no to jak ona ma wyglądać, co chcesz robić, ile chcesz zarabiać, tak? I tak dalej, i tak dalej. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o Was. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam cieplutko, papa.